Warto być wójtem dla takich chwil. E, jesteście, tutaj patrzę teraz na mieszkańców, jesteście mieszkańcami wsi, która, którą do końca zapamiętam, ale nie dlatego, że coś tam było, tylko dlatego, że jesteście przykładem. Pamiętam pierwsze spotkanie. dwadzieścia lat nikt tutaj nie zajeżdżał, ktoś powiedział, szerokim łukiem omijali Gwiazdowo, się tutaj przez dwadzieścia lat nic nie, nie zdarzyło. I jest osoba, która e, przy tych burzliwych spotkaniach na tej świetlicy, która, dzięki której ta droga dzisiaj jest. E, jest to pan Jan Franas, który na jednym z tych spotkań, na tych burzliwych, powiedział, jako pierwszy dał propozycję, żeby jeszcze w tym roku wybudować tą drogę. E, niejako w zamian tej szkoły, ale to nie jest zamian tej szkoły, bo ta droga by była, bo, bo wiadomo, że, że potrzeba była taka. Dziewczynki, jeszcze chwilę. Ale ta droga, jest takie proste powiedzenie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wydaje mi się, że to, że tej szkoły dzisiaj nie ma pod szyldem Szkoła Podstawowa w Gwiazdowie, jest filia szkoły w Żukowie, ale od września będzie publiczne gminne przedszkole w Gwiazdowie. To będzie zupełnie nowy obiekt, praktycznie, praktycznie nowy obiekt. Po kapitalnym remoncie będą też tutaj te, te dzieci, ale dojeżdżały będą już piękną drogą, będzie piękna zatoczka autobusowa i coś się kończy, coś się zaczyna. Coś się skończyło, ale to da y, życie co najmniej tej drodze już dało i nowemu przedszkolu. I myślę, że dla innych będę wójtem, który zamknął szkołę, a dla innych będę wójtem, wójtem, który razem z radnymi, bo to rada zawsze podejmowała decyzję, będziemy tymi, którzy zbudowali tą drogę, o której się jeszcze rok temu nikomu nie śniło w Gwiazdowie i będzie docelowo za niecały rok piękne nowe przedszkole. I niech tak zostanie. Będziemy się różnić, czy było można zrobić tak czy inaczej, ale wszyscy powiedzą, że ta droga się nam przydała. Nam, bo ja też tą drogą będę dojeżdżał, co najmniej do przedszkola, bo tam będę nadzorował, ale również, również do końca, bo, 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 bo tak pewnie będzie. E, dziękuję przede wszystkim mieszkańcom Gwiazdowa, bo były problemy z mieszkańcami innych sąsiednich e, miejscowości, którzy aż nasłali prasę, bo tutaj dzieci brnęły w błocie, ale ja tłumaczyłem. Buduje się po to, żeby za parę tygodni, dosłownie po tygodniu już nie było błota. E, chcieliście tą drogę po wakacjach, bo wakacje, żniwa i tak dalej. I tak się też stało, ale dziękuję przede wszystkim wykonawcy. Gdzie jest firma? Strabag. A, przepraszam, pod słońce nie widziałem. Firma, która... Cieszyłem się już, jak był przetarg, że firma Strabag zdobyła e, prawo podpisania tej umowy. Cieszyłem się również, bo znałem pana, e, pana Rafała Klimka, bo jest człowiekiem, budowlańcem, drogowcem, który ma bardzo dobrą opinię i podjął się nadzorowania tej, tą, tej inwestycji, nadzoru inwesty-, no, budowlanego. I wiedziałem, że już będzie dobrze. Były uwagi mieszkańców, uwagi praktycznie prawie wszystkie zostały uwzględnione. Macie chodnik do końca miejscowości, są zjazdy dodatkowe i tak dalej, i tak dalej. E, jeszcze na wiosnę będzie sianie trawy, bo ta trawa już dzisiaj nie ma sensu, żeby ją siać. Będzie sadzenie drzewek, są ławeczki.
Tylko teraz prośba do mieszkańców, szanujmy tą drogę, będzie trzeba ją posprzątać, żeby tutaj było zawsze tak pięknie jak dzisiaj. A jeszcze piękniej, bo będzie na wiosnę zielona.